Tu ksiądz Sebastian Madejski. Dzisiaj jest środa, dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. W Księdze Jeremiasza w trzydziestym drugim rozdziale, wers dwudziesty siódmy. Oto ja jestem Pan, Bóg wszelkiego ciała. Czy jest dla mnie coś niemożliwego? I Ewangelia Mateusza, dwudziesty ósmy rozdział, wersety siedemnasty i osiemnasty. Gdy uczniowie ujrzeli Jezusa, oddali mu pokłon, lecz niektórzy powątpiewali. A Jezus, przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Drodzy, dzisiejsze fragmenty z Pisma Świętego zwracają naszą uwagę na wszechmoc Boga. Przypomina nam Jeremiasz, że Bóg stworzył wszystko, co żyje, jest Panem wszelkiego ciała. Pytanie, czy jest dla mnie coś niemożliwego, zawiera w sobie retoryczną odpowiedź. Dla Boga nic nie jest niemożliwe. Bóg, będący stwórcą świata, dawcą życia, ma władzę nad całym światem, nad całym stworzeniem. Ten fragment przypomina nam, że nawet w chwilach trudnych, gdy wydaje nam się, że nie ma wyjścia, Bóg może działać w sposób, który przekracza nasze ludzkie wyobrażenia i możliwości. Nasza wiara opiera się na zaufaniu, że oto jest ktoś potężniejszy, silniejszy, wspanialszy niż to, co dostrzegamy. Jego moc może odmienić każdy los, niezależnie od tego, jak trudna może wydawać nam się nasza sytuacja. Gdy uczniowie ujrzeli Jezusa, oddali mu pokłon, lecz niektórzy powątpiewali. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa: Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Jaki człowiek może tak powiedzieć? Tylko Wszechmogący może zdobyć się na takie słowa. I oto ten skarb w naczyniach glinianych jest nam dany, pomimo tego, że był człowiekiem, przyszedł w postaci sługi, to jednak wierzymy jako chrześcijanie, że Chrystus ujawnił Boga w pełni, właśnie w słabości. Zaraz chwilę, czyli wszechmoc ujawnia się w słabości? No tak, poprzez ten paradoks polegający na tym, że dla człowieka patrzącego zewnętrznie pewne sprawy oceniamy na podstawie jakiejś ludzkiej miary. Ale dla człowieka wierzącego to, co jest widzialne, jest mało istotne, albo przynajmniej nie tak istotne, jak to, czego nie widzimy. Uczniowie patrzyli na Jezusa i często widzieli słabego, obolałego człowieka, cierpiącego człowieka. Ale ci, którzy zdobyli się na wiarę, zaufali Mu, odkryli, że On jest faktycznie tym, który miał przyjść na świat. To zmartwychwstanie Jezusa było wydarzeniem, które przeszyło ich serca. Odkryli, że ten krok wiary musieli poczynić. Ktoś może zadać pytanie, no dobrze, ale ja nie mam wiary. Nie potrafię zdobyć się na wiarę. Chciałbym bardzo wierzyć. W jaki sposób mam to uczynić? Niektórzy mówią, zacznij czytać Biblię, zacznij modlić się, a wiara sama się pojawi. Niektórzy mówią, zacznij rob- czynić w ten sposób, jakbyś wierzył, a wiara sama przyjdzie. Tu nie ma prostej, prostego przepisu na wiarę. Ważne jest to, aby dostrzec, że uczniowie Jezusa, najbliżsi uczniowie Jezusa, potrafili mieć chwilę zwątpienia. Czyli nasza wiara jest zmieszana często ze zwątpieniem. Jesteśmy tylko ludźmi, a nie aniołami. Nie oglądamy Boga twarzą w twarz, bo nawet tego nie jesteśmy w stanie znieść. Ale jednak patrząc na świat przez pryzmat wiary, odkrywamy to, czego nie widać. Świat niewidzialny, świat, który dotyczy spraw duchowych, a które dla nas przynoszą pocieszenie. Jezus, znając serca uczniów, podkreśla swoją władzę. Dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Chrystus nie tylko zwyciężył śmierć, został wywyższony przez Ojca, otrzymując pełnię władzę nad całym stworzeniem. Dlaczego więc często w naszym życiu myślimy, że świat ten należy do przeciwnika naszego, do szatana, diabła, do złych duchów? Świat ten nie należy do nich, ale należy do Jezusa Chrystusa. On zwyciężył śmierć. Ma pełnię władzę nad całym stworzeniem. To objawia prawdę, że Jego panowanie jest absolutne, obejmuje każdą sferę naszego życia. Ten fragment Ewangelii jest wezwaniem, by wątpliwości ustępowały miejsca wierze w moc Chrystusa. Nawet jeśli w naszym życiu są chwile zwątpienia, to pamiętajmy, że bez Chrystusa niczego nie będzie. Dlatego trzeba zdobyć się na ten krok wiary. Aby go uczynić, zacznij skupiać się na tym, co przełamuje tą rzeczywistość, do której często przywiązujemy nasze serce. Popatrzcie, tak często skupiamy się na sprawach, które są nieistotne, na sprawach materialnych bądź na sprawach przyziemnych. Często skupiamy się na sprawach, które, na których nie mamy wpływu. A oto Chrystus pokazuje nam swoje przebite ręce, swój przekłuty bok i mówi: nie bądź bez wiary, ale wierz. Błogosławieni są ci, którzy nie widzieli, a uwierzyli.
Zatem jako niewierni Tomaszowie często w naszym życiu powątpiewamy. Ale słowa Dostojewskiego są głębokim przypomnieniem, że bez Chrystusa nasze życie jest bardzo puste. Chrystus jest nie tylko Zbawicielem, ale też fundamentem wszelkiego dobra, prawdy i piękna. Dlatego jeżeli jesteśmy ludźmi wierzącymi, szukajmy dobra, piękna, walczmy o prawdę. Jego obecność nadaje sens naszemu istnieniu. Pozwala nam dostrzec gwiazdę polarną w chaosie naszego życia, obrać odpowiedni kurs. Nawet jeżeli mamy różnego rodzaju przykre doświadczenia w życiu, to przecież nie powinniśmy ulegać temu, że Chrystus nie ma władzy nad naszym światem, nad naszym życiem. On ma władzę, tylko pozwólmy oddać Mu się Jego prowadzeniu. Człowiek przeżywający liczne kryzysy duchowe doskonale rozumie, że bez wiary w Chrystusa popadamy w pustkę, w chaos, ale kiedy odnajdujemy Chrystusa na nowo, pomimo że spotykamy się z wieloma trudnościami i lękami, Chrystus jest odpowiedzią na wszystkie nasze troski. Zaufaj Bogu. Nawet jeżeli tego nie pojmujesz, to odważ się modlić tymi słowami. Wszechmogący Boże, nie wszystko rozumiem w moim życiu. Tak często zdarza mi się zwątpienie. Nie potrafię pojąć, dlaczego przychodzi akurat na mnie to cierpienie. Ale wierzę, że Ty, Panie, jesteś Panem stworzenia, dawcą życia, zmartwychwstaniem, prawdą. Daj nam, Panie, poznać swoją chwałę Twojego oblicza. Nie zakrywaj przed nami. Pobłogosław nas dzisiaj, kiedy modlimy się o tych, którzy są wokół nas, a kiedy zabraknie nam wiary, daj nam, Panie, odwagi, abyśmy potrafili służyć innym tak, jak Ty to czyniłeś. Bo Ty błogosławiłeś nawet tym, którzy Ciebie przeklinali. Modliłeś się nawet za tych, którzy Tobie wymierzali policzki. Naucz nas, Panie, tej wiary, czynnej w miłości. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, tak niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie, ku żywotowi wiecznemu. Amen.